W barwach zieleni i z symbolami Unii Europejskiej. Taki nietypowy pociąg Kolei Dolnośląskich od niedawna kursuje po torach w regionie.
Pociąg jest zielony. Pociąg jest pomalowany w tej chwili w symbole, logo Europejskiego Roku Kolei. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy Parlament Europejski obwołał Europejskim Rokiem Kolei. Po to, żeby zwrócić uwagę na to, jak korzystny, pozytywny, zrównoważony jest to środek transportu.
Europejski Rok Kolei to inicjatywa, która ma zachęcać do podróżowania pociągiem.
Chcemy, żeby był to wiodący środek transportu. Zakładamy parę celów. Po pierwsze, im więcej pasażerów w pociągach, tym mniej samochodów na ulicach, a więc mniejsze zanieczyszczenie, ale również poprawa, poprawa bezpieczeństwa.
Rozwój kolei to jeden z priorytetów władz województwa zgodny z europejską strategią dążenia do neutralności klimatycznej. Samorząd województwa dolnośląskiego od lat przejmuje, a następnie rewitalizuje stare i nieczynne linie w regionie. Na tory wyjeżdżają też coraz nowocześniejsze pociągi.
Podróżuje mi się bardzo dobrze, nie mam jakichś tam zastrzeżeń. Te pociągi są dobrze wyposażone, klimatyzowane.
Chcemy, aby na dolnośląskich torach jeździło jak najwięcej ekologicznych pociągów, dlatego można powiedzieć, przez ostatni rok zamówiliśmy dziewiętnaście pociągów ekologicznych, bo to są pociągi elektryczne bądź tak zwane hybrydowe.
Nowe pociągi kosztowały ponad pół miliarda złotych. Część z nich wyjedzie na dolnośląskie tory już w przyszłym roku.
Jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o rozwój kolei. Nasze koleje dolnośląskie przewożą miliony pasażerów.
A pociąg w barwach Europejskiego Roku Kolei przez kilka najbliższych miesięcy będzie przewoził podróżnych jadących przez Wrocław, Legnicę, Głogów, Jelenią Górę czy Kłodzko.
Hasło przewodnie ustanowione przez Komisję Europejską na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, związane z Europejskim Zielonym Ładem, mający na celu promowanie ekologicznego transportu, między innymi transportu, a w tym wypadku pociąg i pociągi są traktowane jako ekologiczny środek transportu pasażerskiego dla większości naszych mieszkańców. Mamy nadzieję, że ta promocja przyciągnie większą ilość pasażerów do pociągów Kolei Dolnośląskich Polregio. Zarząd Województwa Dolnośląskiego konsekwentnie inwestuje w ten środek transportu i w rozbudowę połączeń. Między innymi związane jest to z przejmowaniem linii kolejowych od państwa polskiego, a również z zakupami towarowymi, jakie w tym roku dokonało i w zeszłym Koleje Dolnośląskie, dziewiętnaście nowych pojazdów szynowych, elektrycznych i hybrydowych.
Panie Bartłomieju, program Zielony Ład, program wymierzony w zrównoważony rozwój i Koleje Dolnośląskie wpisują się tą, w tą strategię. Widzimy pociągi opisane bardzo ładnie Zielonym Ładem.
No, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy został ogłoszony przez Unię Europejską Europejskim Rokiem Kolei. Oczywiście ma to związek z wieloletnią strategią Zielonego Ładu, a ta z kolei na celu ma doprowadzenie do sytuacji, w której ograniczymy w środkach transportu emisję dwutlenku węgla w sposób znaczący względem tego, jak to się dzieje dzisiaj. Ta inicjatywa, do której zachęciło nas regionalne przedstawicielstwo Parlamentu Europejskiego we Wrocławiu, doskonale wpisuje się w strategię Kolei Dolnośląskich, która, która to spółka stawia na także ograniczenie emisji spalin, co, czego najlepszym przykładem są decyzje, jeżeli chodzi o zakup taboru, taboru nowoczesnego, taboru oszczędnego, jeżeli chodzi o zarówno zużycie energii, jak i oferującego nowoczesne rozwiązania, jak dwusystemowe napędy w przypadku pociągów hybrydowych, a więc tego rodzaju propozycja trafiła na podatny grunt z naszej strony i weszliśmy w to, można powiedzieć, jak w dym. I efektem tego jest piękny, zielony pociąg. Konkretnie jest to pojazd z rodziny Impuls, pojazd serii trzydzieści sześć W E o numerze zero dwanaście. I on w tym zmienionym całkowicie anturażu, bo jak Państwo pewnie widzieliście, a jeśli jeszcze nie, to z pewnością zobaczycie w wielu punktach Dolnego Śląska, ten pojazd zmienił zupełnie barwy, jest całkiem, można powiedzieć, zielony, ekologiczny w wyglądzie, chociaż oczywiście stylistyką nawiązuje do zarówno linii, jak i barw Kolei Dolnośląskich, bo gdzieś tam elementy żółci, czerni, bieli też się pojawiają. Na pewno wygląda atrakcyjnie i na pewno będzie piękną ozdobą jeszcze piękniejszych zakątków Dolnego Śląska.
Wszyscy widzimy, jak koleje się zmieniają w tym pozytywnym znaczeniu, stając się coraz bardziej wygodnym i coraz bardziej bezpiecznym środkiem transportu, ale też są najbardziej ekologicznym środkiem transportu i o to nam właśnie chodzi tutaj dzisiaj, po to, żeby to pokazać, ale także przez cały rok w trakcie obchodów Europejskiego Roku Kolei pod hasłem Kolej na kolej. Korzystajmy z pociągów, z rozwijającej się coraz bardziej siatki połączeń, pozostawmy samochody w domu, bądźmy ekologiczni i korzystajmy z tych możliwości, które nam dają koleje, jeśli chodzi o podróżowanie, o dojazdy codzienne do pracy, ale też wyjazdy weekendowe po to, żeby zwiedzać Dolny Śląsk i atrakcje, które ten region oferuje.